Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam krok po kroku, jak wgrać shadery do Farming Simulator 22. Dużo osób pewnie nudzi taka tutaj zwykła, pospolita grafika, jaka jest w Farmingu 22. Pokazywałem również na moim kanale poprzednio, jak wgrać shadery do Farminga 19. Pokazywałem również jeszcze dawniej, jak wgrać do 17 shadery. I właśnie dlatego pojawia się ten poradnik, bo chcę Wam pokazać, jak takie shadery wgrać do Farminga 22 krok po kroku, jak też oczywiście zrobić wszystko, żeby tutaj nam wszystko bardzo dobrze działało. No i co? Shadery oczywiście są dla osób, którym się nudzi ta grafika, która jest teraz w farmingu i chcą poczuć, nie wiem, jakąś tam świeżość związaną właśnie z farmingiem, żeby nie grać na tej nudnej, może nie nudnej, tylko na takiej pospolitej dosyć grafice, ponieważ jak wiecie, dużo też moderów, czy też jest wiele różnych filmików na YouTubie, gdzie to ci tacy więksi twórcy z zagranicy, czy też nawet od nas z Polski używają różnych modów graficznych, shaderów i też pewnie wiele osób zastanawia się, jak takie shadery mieć, jak takie shadery wgrać i jak mieć taką grafikę jak oni. Do tego pobrałem sobie taką polską mapę Goliszew, żeby sobie na tej mapce zobaczyć właśnie, jak te nasze shadery będą działały. Także co, przechodzimy do części tej właściwej poradnika, jak wgrać shadery do Farming Simulator 22. Już Wam to. A więc tak, pierwszy krok to musimy wejść na stronę ReShade. Jest to strona z programem właśnie do shaderów. No i ten program do shaderów musicie sobie pobrać. Klikacie tutaj tą pierwszą pozycję, no i ten program sobie pobieracie. Jak już pobierzecie ten program, to wchodzicie w pobrane, tutaj gdzie Wam się zainstalował ten program, klikacie w to, no i teraz tak, wyskakuje tutaj Wam takie okienko, no i powinniście tutaj mieć Farming Simulator 22. Jeżeli nie macie nigdzie tutaj Farminga 22, ale też napomnę, że jak sami widzicie, możemy shadery zainstalować nie tylko do Farminga, do innych gier tutaj widać też można, ale jeżeli nie macie 22, tak jak ja, to klikacie tutaj to Browse, no i po prostu szukacie sobie waszego launchera z Farmingiem, tak, 22. Klikacie w to, dajecie Next, no i tutaj są biblioteki. Jeżeli wasz komputer jest starszy bądź używa innych bibliotek niż DirectX 10, 11, 12, to sobie klikacie OpenGL, Vulkan, DirectX 9, jeżeli macie starsze karty graficzne. No ja oczywiście mam nowszą kartę graficzną, więc klikam te najnowsze, klikacie Next, to sobie pomijacie. No i tutaj mamy jakieś tam tutaj różne shadery, różne efekty, różne filtry. Ja sobie to pozaznaczam. Wy tu sobie dowolnie możecie sobie to, że tak powiem, instalować.
Ponieważ jest tutaj duża dowolność, bo tych różnych efektów trochę jest, wam powiem. To są jakieś SMA, Lightroomy, nie Lightroomy. Tutaj możecie to albo instalować, albo to skipnąć, nie wiem. Tutaj też różne rzeczy i tego będzie tutaj dużo, tego będzie tutaj mnóstwo. Także jeżeli oczywiście, że tak powiem, chcecie się bawić w instalację tego całego dziadostwa, no to się bawicie. Trochę tych efektów tutaj jest, bo powiem wam, że wyszła nowsza wersja tego programu i ten program jest troszkę nowszy. Tutaj jest trochę tych efektów i tak możecie sobie instalować, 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 ich jest bardzo dużo. Nie wiem, ja tutaj poskipuję to wszystko w sumie, bo po co mi to? Po co mi tyle efektów? No i program nam się zamknął. Poskipowałem tę resztę efektów, bo tutaj tych efektów tyle mi nie potrzeba. Więc co? Potem, jak już zainstalujecie sobie ten program, zainstalujecie sobie te efekty, mówię, najlepiej, żeby było ich jak najwięcej. Ja nie instalowałem teraz wszystkich, tylko zainstalowałem tylko takie najbardziej potrzebne. To najlepiej by było, jakbyście sobie znaleźli jakieś shadery i wchodzicie w jakąś stronę z modami. Ja lubię tą stronę, ja z tej strony pobieram mody. Wpisujecie sobie oczywiście shader, czyli shadery. No i tutaj macie różne, różne shadery od różnych twórców. No jest tutaj po prostu tego dużo, tak? I dlatego mówiłem, żebyście najlepiej pobrali jak najlepiej, jak najwięcej tych wszystkich shaderów. No ja sobie wybiorę na przykład te shadery tego twórcy, podlinkuję wam je oczywiście w opisie. Pobieramy to wszystko, pobieramy nasze shadery. No i gdy pobierzemy nasze shadery, to oczywiście musimy je sobie tutaj wypakować. Tutaj są te shaderki. No i te shaderki musimy wgrać do folderu z farmingiem, czyli wchodzimy tutaj, gdzie macie zainstalowanego farminga 22 i szukacie sobie w folderze z farmingiem pliku x64. No i tutaj, jeżeli wszystko się prawidłowo te shadery zainstalowały, tutaj mamy coś takiego jak ReShade, tutaj mamy jakieś FX-y, nie FX-y, to jest wszystko to, co się tam instaluje w tym programie. Są jakieś tekstury i te sprawy, i te sprawy, bla bla bla, wiadomo. No i jeżeli chcemy zainstalować shadery, to po prostu to przerzucamy tu. No i nasze shadery powinny być w tym momencie zainstalowane. I w tym momencie co robimy? Uruchamiamy sobie naszego farminga i zaraz Wam oczywiście pokażę, co dalej. No i dobra, słuchajcie, po zainstalowaniu naszych shaderów, tak jak Wam pokazałem, pora, żeby je tutaj uruchomić. Tak wygląda gra, która jest bez shaderów. Tak jak już mówiłem na początku, jest to mapa Goliszew. No i teraz wchodzimy sobie w Home. No i tutaj mamy te wszystkie takie efekty, które pogrywaliśmy w programie na początku. Możemy sobie <laughs> dowolnie tutaj modyfikować to jak chcemy. No jak widzicie, o, zaznaczę to, to nic nie daje.
O, to coś daje. To coś daje. No, także czym więcej efektów, tym macie większe możliwości. No i tutaj jest takie shader.ini, to jest to, co ja wgrywałem, to jest jeszcze inna paczka. I klikamy select i bam, mamy naszą grafikę, mamy nasze shadery i gra wygląda jak Farming Simulator 25, bądź też Professional Farmer 2014, bo <laughs> bardzo strasznie mi ta grafika przypomina Professional Farmera. Polecam Wam granie na shaderach głównie na polskich mapach, ponieważ jest to, że tak powiem, moim zdaniem dużo, dużo fajniejsze. Jak gracie na shaderach na polskich mapach. Powiem szczerze, że tam paczkę shaderów akurat, którą teraz pobrałem, ona mi się podoba, dlatego że jest oczojebna. Dlatego Wam powiedziałem na początku, że wybierzcie sobie najlepiej sami. Ja Wam oczywiście podlinkuję tą paczkę shaderów, ale najlepiej to w internecie sobie znajdźcie taka, która Wam będzie pasowała, bo wygrywa się to tak samo, tak jak Wam pokazałem, a najlepiej, żeby to Was satysfakcjonowała rozgrywka, nie? Także pobierzcie sobie takie shadery, jakie chcecie. I co? To by było chyba na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzu. I co? Ja już nie przedłużam. Do następnego. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Mówił Nocur. Cześć. Na razie.